Witam Państwa bardzo serdecznie na koncercie Haendel Pasticcio, który zorganizowany został w ramach Barokowych Eksploracji dwa. Jest to międzynarodowy projekt artystyczny. I bardzo jest mi miło tutaj e, widzieć Państwa na tym naszym koncercie. Dziękuję, że Państwo przybyliście. I mamy dzisiaj właśnie międzynarodowy skład. I, i, i widzą tutaj Państwo przed sobą orkiestrę Musica Aeterna Bratislava pod przewodnictwem Petera Zajiczka. Ja przedstawię Państwu. Są z nami soliści, soliści. Jest z nami Zoltan Megyesi z Budapesztu, na co dzień współpracujący z Operą Budapesztu. Jest z nami kontratenor greckiego pochodzenia, na co dzień mieszkający w Wiedniu, Nicholas Spanos. Jest zespół Alta Cappella tutaj z Krakowa. Trąbki, kotły będą za chwilę na, dojdą do nas do, na Alleluja, na finał. No i jest też Szczawnicki Chór Kameralny.
Szczawnicki Chór Kameralny istnieje od dwa tysiące szóstego roku. Wtedy rozpoczęły się pierwsze próby. Jest to oddolna inicjatywa zupełnie i no, w większości to są amatorzy. To znaczy zaczynaliśmy uczyć się śpiewu takiego klasycznego, chóralnego no, praktycznie od, od początku. Próby odbywają się dwa razy w tygodniu i tak przez te lata udało nam się zrealizować szereg różnych projektów. Taki nasz sztandarowy projekt to jest Szczawnica tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt trzy Muzyczne Odkrycia. Wydaliśmy płytę, nagraliśmy, wydaliśmy płytę, na której znalazły się oryginalne, archiwalne śpiewy religijne szczawnickich górali i sąsiadujące z, z, z miniaturami inspirowanymi tym materiałem, napisanymi przez wybitnych polskich kompozytorów specjalnie dla naszego zespołu. Następnie był cykl koncertów w kościołach małopolskich z organami. To była muzyka różnych epok, muzyka i a cappella i właśnie ze stowarzyszeń-, z, z towarzyszeniem instrumentu. No a, no a w zeszłym roku nawiązaliśmy Współpracę z orkiestrą barokową Musica Aeterna Bratislava. To jest znakomity zespół o bardzo dużym dorobku, prowadzony od wielu lat już przez Petera Zajiczka, skrzypka, ale też muzykologa, który wykłada też na wielu uczelniach na Słowacji. I no po prostu udało nam się z nimi nawiązać współpracę. W zeszłym roku mieliśmy wspólne, wspólnie trzy koncerty z muzyką Händla, Charpentier i Bacha, a w tym roku robimy wspólnie nowy projekt i zaprezentujemy go dzisiaj właśnie w Krakowie. Wspólnie prezentujemy projekt Haendel Pasticcio, czyli fragmenty różnych wielkich dzieł Händla poukładane właśnie, zebrane w, w program. I tak znalazły się fragmenty Oratorium Mesjasz, ale też trochę mniej może znane Chandos Anthems numer osiem i numer sześć, fragmenty oraz antem koronacyjny. I to wszystko jest spięte właśnie w jednym programie i to prezentujemy.